Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Tak jak inni szkoleniowcy Partynic, Elwira Porębna wykorzystała do granic możliwości krótką zimę. Konie szybko weszły w trening. Taka pogoda jak dziś, z lekkimi opadami deszczu, też nie przeszkadza.
Absolutnie pracowało się bardzo dobrze całą zimę i wiosnę. Od czasu do czasu taka pogoda też nie przeszkadza.
Trenerzy spodziewają się szybszego sezonu niż poprzednio. To za sprawą właśnie przygotowania koni. Dłuższy czas na treningi powoduje, że czasy osiągane w pierwszych gonitwach 2014 roku powinny być imponujące.
Jestem zadowolona bardzo właśnie ze względu na te warunki pogodowe. Widzę konie trochę lepiej przygotowane jak w zeszłym roku. W zeszłym roku było trochę gorzej, chociaż pracowaliśmy też intensywnie. Więc mam nadzieję na sukcesy, na dobre wyniki.
Elwira Porębna zdradza, co jej zdaniem w wyścigach powinno dawać sukcesy. Trenerka też przedstawia swoje najmocniejsze konie.
Materiał jest ważny, ale tak abstrahując jeszcze od tego, ważne jest cała obróbka, czyli żywienie, postępowanie z tym koniem, załoga. Na to właśnie nie mogę narzekać, jest bardzo dobrze u mnie w stajni. Na materiał oczywiście mamy te swoje stare konie naszej hodowli kilka, Ella, którą szykujemy na przeszkodowe gonitwy. W zeszłym roku biegała płaskie, nawet wygrała z wynikami dosyć dobrymi. Mamy czteroletnią Silver Star, która w zeszłym roku też dobrze biegała, w tym roku będzie biegać przeszkody. Szykujemy na przeszkody kilka koni. No mamy zagranicznych właścicieli z Austrii, właśnie Meadow Rose, która nam w sobotę wygrała w Niemczech. Także zaczęliśmy sezon dobrze. Cóż tam, mamy od pani Żółkowskiej konie. Jedna młoda matka po Galileo, czyli bardzo dobry ogier. Dwie inne też się dobrze zapowiadają. Także materiał, myślę, mamy dosyć ciekawy.
Zarówno szkoleniowcy, jak i pewnie kibice nie mogą się doczekać pierwszych gonitw.
Ochota jest oczywiście, to cały sezon się do tego szykujemy. A jeszcze jak podkreślam, pierwszy sukces mamy za sobą, także jesteśmy pełni nadziei.
Inauguracja sezonu 2014 na Partynicach 27 kwietnia.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.